Zapraszamy na Festiwal Fantastyki Kapitularz.
Na Kapitularzu odbędzie się kilka fajnych prelekcji na temat cosplayu. Jak zacząć? Jak to kontynuować? Dodatkowo coś o make-upie oraz jak później poradzić sobie z social mediami. Odbędzie się również konkurs cosplay, na który serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych, lubiących się przebierać. Na Kapitularzu pojawi się wielu gości. E, autorzy, autorki, tłumacze oraz nasz gość specjalny, pan Wojciech Siudmak. Serdecznie zapraszamy!
Nie samymi panelami i gośćmi człowiek żyje. Na terenie festiwalu będą się znajdowały również games roomy, sala z ultrastarem, a poza samym budynkiem kuźnia i warsztaty. Zapraszamy.
Na Wydziale Animacji i Rysunku będą dwie katedry, jedna panelowa, jedna konkursowa. No i co? <clears throat> Dużo quizów muzycznych, dużo gier konwentowych, konwentowa wersja milionerów, trochę cosplayu i na pewno się znajdzie coś dla fanów Genshina.
Jeśli dziewczyna wyciąga się do sklepu, zapraszamy na Kapitularz. Będziemy mieli naprawdę wielu wystawców z rękodziełami. Przestań tym machać! Będziemy mieli bardzo dużo stoisk z książkami, akcesoriami do strojów, biżuterią oraz rękodziełem. Na pewno coś dla siebie znajdzie, a ty znajdziesz gry, których szukasz.
W imieniu Łódzkiego Fanklubu Gwiezdnych Wojen serdecznie zapraszam na blok Star Warsowy na tegorocznym kapitularzu, w którym będą prelekcje, konkursy i oczywiście uwielbiany przez wszystkich Artemis. Niech moc, niech moc będzie z Wami, serdecznie zapraszam.
Zapraszamy na Festiwal Fantastyki Kapitularz.